Seminarium, które jest pod tytułem Taniec między zależnością a współzależnością, czyli od my do ja i ty w gabinecie psychoterapeuty Gestalt. Ja się nazywam Małgorzata Tomaszewska Mielczarek i jestem współzałożycielką Centrum Psychoterapii i Edukacji Razem i Osobno, psycholożką, psychoterapeutką, pracuję indywidualnie i z grupami, pracuję pewnie już jakieś 17 lat. Czasem ciężko w to uwierzyć, bo nie od razu po studiach zaczynałam pracować, tylko około 10 lat po studiach, ale tak faktycznie jest. Co jeszcze? Pracuję indywidualnie i z parami i te pary są moją absolutną pasją. Myślę, że temat niezależności i zależności też wyrósł z moich tutaj prac i nauki, pracy z parami i myślę, że właśnie praca z parami jakoś też sprawiła, że poczułam jakąś wagę tego tematu również w terapii indywidualnej. To jest tak ważny temat, jak w zasadzie nie wiem, czy jakikolwiek inny w kontekście naszej pracy terapeutycznej. I jest to temat jakoś z jednej strony absolutnie podstawowy, bo określa jakby proces naszego rozwoju do dorosłości i do dojrzałości. I z jednej strony podstawowy i ogólny, a z drugiej strony mam wrażenie, że tak nie za często traktowany tak sensu stricto. Teraz zacznę od teorii rozwoju człowieka takich pozagestaltowych, chociaż nie do końca, bo to będzie Freud, Mahler i Bernet. Oczywiście wyciągnęłam z ich teorii takie szczegóły, które są, znaczy szczegóły, te elementy, które są istotne dla naszego dzisiejszego tematu. A w temacie Freuda to będzie to bardziej interpretacja Saloni, czyli gestaltysty, psychoterapeuty włoskiego, niż jakby specyficznie sama teoria Freuda, ale z mojej perspektywy bardzo dużo wnosząca do myślenia o naszym temacie. A z gestaltowych teorii rozwojowych odniosę się właśnie do wspomnianego Saloni, ale też do teorii Carmen Bandin Vasquez, która w zasadzie opiera się na wprost na teorii przedstawionej w tej książce założycielskiej psychoterapii Gestalt, Terapia Gestalt, napisanej przez Perlsa, Hefferline'a i Goodmana. W skrócie PHG, będę używała tego skrótu w trakcie dzisiejszego seminarium. I po tym wstępie teoretycznym przejdziemy do bardziej praktycznej części i będziemy właśnie już głębiej tutaj rozważać, jak ta dynamika między zależnością, niezależnością, czyli współzależnością, układa się w osobie, z którą pracujemy, pomiędzy nami oraz we mnie jako terapeucie. I na końcu case study, fragment procesu psychoterapii indywidualnej, obrazujący te dynamiki, o których dzisiaj mówimy. To jest case, który powstał na podstawie paru przypadków, z którymi pracowałam. Jest w pełni anonimowy, a właściwie można powiedzieć stworzony na bazie mojego doświadczenia. Autonomią w naszym życiu odbywa się taki ciągły ruch wahadłowy, czasem też go nazywa takim ruchem spiralnym. I jest to proces, który no, naprawdę trwa przez całe życie, że no, inaczej to wygląda na samym początku naszego życia i w różnych momentach wygląda to inaczej, ale myślę, że najpiękniej to widać w takiej podstawowej relacji, czy na przykład relacji romantycznej w naszych związkach, że są momenty, kiedy jesteśmy bardzo blisko i są momenty, kiedy potrzebujemy więcej niezależności. I no, w zależności od wielu czynników to będzie zmienne. I można powiedzieć, że ta elastyczność przechodzenia przez jednego w drugie jest tą esencją dojrzałości i integralności. I naprawdę ten proces rozwijania się w tych obszarach się nie kończy. I teraz tak, jakby w trakcie dzisiejszego seminarium używam i będę dalej używała, wiecie, różnych zamienników. Mówię, no tak gestaltowo mogę powiedzieć o konfluencji i odrębności, mogę powiedzieć o zależności i niezależności, mogę powiedzieć o symbiozie i autonomii. Więc w związku z tym chciałam tylko, pozostałe słowa myślę są jakoś klarowne, symbioza i autonomia pewnie też, ale chciałam tylko postawić kropkę nad i.